Szczyt prosto, lewy trzy do prawy dwa nie ściąć. Szczyt prosto, do lewy trzy. Przytrzymaj, przytrzymaj wewnętrznej. Wewnętrznej, mocniej, mocniej. Teraz. Dobra, prawy dwa. Prosta, krótka, lewa szykana. Prost, łuk sto osiemdziesiąt stopni lewy. Wypuść do zewnętrznej, wypuść do zewnętrznej. Gaz, gaz, gaz. Lewy cztery do prawy trzy. Lewy cztery. Do prawy trzy. Gaz, gaz, gaz. Prosta. Lewy trzy, mocno w prawy cztery. Tutaj, żeby nas nie wyrzuciło tak jak zwykle. Mocno w prawy cztery. Okej, po czarnym jedziemy. Dobra, lewy trzy. Długi. Kostka pięć. Prawy trzy wąsko. Wąsko. Lewy trzy. Hopa. Za hopą lewy trzy. Trzymaj wewnętrznej. Wewnętrznej trzymaj. Do prawy dwa nie ciąć. Krótka prosta. Lewa szykana. Łuk sto osiemdziesiąt stopni lewy. Szczyt i wypuść do, do zewnętrznej. Szczyt i do zewnętrznej. Gaz! Jest. Lewy cztery do prawy trzy. Niech nas nie wyrzuci. Lewy cztery, prawy trzy. Krótka prosta. Lewy trzy, mocno w prawy cztery. Uważaj na tą dziurę. Lewy trzy, mocno w prawy cztery. Okej, dobrze, dobrze, dawaj. Tutaj nie... Super, jest, dobra. Lewy trzy długi, kostka pięć. Uważaj na kostkę. Okej, dobra. Prawy trzy wąsko. Teraz bardzo mądrze. Okej, dobra. Lewy trzy hopa do mety. O, bardzo mądry przejazd. Bardzo mądry. Super, podobało mi się. Na spokojnie. Co ona tak gasi na, tej, na tym przejściu?
No nie wiem właśnie, kurwa, jak hamuję, to gasi.
Dobrze, <laughs> tutaj nie na trasie. O, super. Widziałeś, kurwa, nie uciekła nam. Raz się tylko gdzieś tam zarobiła. Bardzo mądrze. Przedtem było szaleństwo, a teraz była nauka, proszę pana.
Tak jest.
Wyjdę stamtąd, kurwa?
Co?
Wyjdę stamtąd, tak jakoś dziwnie tam tam kurwa w szarym stanęli.
Ty
No. Tak powinny wszystkie pojechać.